Witam Was bardzo serdecznie na kanale Detailed Look at Cars. W dzisiejszym odcinku nowy model Lexusa. Kompaktowy, hybrydowy S U V, który już na pierwszy rzut oka zachwyca stylistyką nadwozia. Lexus N X trzysta H. Standardowo zaprezentuję Wam dokładnie auto z zewnątrz, ale zajrzymy również do środka. Opowiem o elementach wyposażenia, wykończeniu wnętrza oraz właściwościach jezdnych N X-a. Zanim jednak zaczniemy, to chciałbym podziękować dealerowi marki Lexus Kraków za udostępnienie mi tego auta do testów. Jeśli jesteście zainteresowani szczegółową ofertą tego modelu, to więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. Tymczasem zapraszam Was do oglądania. Otwieram auto z kluczyka, ale od razu je zamykam, po to, aby przetestować system bezkluczykowego dostępu do auta. Mając go przy sobie, wystarczy pociągnąć za klamkę, aby zamknąć auto, wystarczy przeciągnąć palcem po zewnętrznej stronie klamki. Co ciekawe, auto otwiera się także przy pociągnięciu za klamkę od drzwi drugiego rzędu siedzeń. Przemyślanym rozwiązaniem jest LEDowe podświetlenie wszystkich czterech klamek zewnętrznych. Zajrzyjmy do środka. Wykończenie wnętrza na bardzo wysokim poziomie. Na drzwiach użyto miękkich materiałów, nie tylko na podłokietniku. Do spasowania wszelkich elementów nie można się przyczepić, bo podczas jazdy nic zbędnie nie hałasuje. We wnętrzu nie zabrakło również ciekawie prezentujących się wstawek aluminiowych. Deska rozdzielcza jest kombinacją materiałów miękkich i tych trochę twardszych, ale jedno wam powiem. Prezentuje się świetnie i nawet biorąc pod uwagę odważną stylistykę nadwozia, to deska rozdzielcza nadal robi wrażenie pod kątem nowatorskiego designu. Skórzana tapicerka. Same fotele są komfortowe i zapewniają wystarczające trzymanie boczne podczas średnio dynamicznej jazdy. Zobaczcie jeszcze sami, jak deska rozdzielcza prezentuje się z perspektywy kierowcy.
Teraz uruchomię auto, nie ma możliwości posłuchania dźwięku silnika i wydechu na postoju, gdyż jest to auto hybrydowe, a one w zwyczaju mają uruchamiać się bezszelestnie. Włączam światła mijania, światła przeciwmgielne oraz światła awaryjne. Naturalnie wszystkie szyby sterowane są elektrycznie. No i chodźmy zobaczyć, jak nowy model w gamie Lexusa prezentuje się z zewnątrz, a uwierzcie mi, jest co oglądać. W tej wersji wyposażenia reflektory przednie z czujnikami zmierzchu wykonane są w pełni w technologii L E D. W dolnej części znajdziemy charakterystyczny dla marki reflektor w kształcie litery L, zawierający diody odpowiadające za światła do jazdy dziennej oraz kierunkowskazy. Światła w nocy zapewniają znakomitą widoczność. Ponadto pakiet wyposażenia Techno doposaża nam N X-a w system adaptacyjnych świateł długich. To chyba wszystko w kwestii użytych technologii, ale zobaczcie tylko, jak te reflektory się prezentują. Moim zdaniem linie zostały przeciągnięte ciekawie i zadziornie. Podsumowując, same reflektory to połączenie świetnego wyglądu i zaawansowanych technologicznie rozwiązań. Przednie lampy przeciwmgielne również zostały wykonane w technologii L E D i posiadają funkcję doświetlania zakrętów. Przód auta jest niebywale masywny i agresywny. Na autostradzie, widząc takie rysy auta w lusterku wstecznym, od razu zjedziemy na prawy pas. Duży udział w tym, jak auto prezentuje się z zewnątrz, ma pakiet stylizacyjny F-Sport, który zapewnia nam między innymi zmieniony przedni spoiler, siatkowe wypełnienie wlotów powietrza, czarne obudowy lusterek oraz emblematy wersji. Niewątpliwie Lexus N X w wersji F-Sport prezentuje się dynamicznie, a stylistyka nadwozia przyciąga wzrok nie tylko innych kierowców, ale także przechodniów oraz laików w dziedzinie motoryzacji. W kwestii wyglądu nie można pominąć ciekawego wzoru osiemnastocalowych felg aluminiowych, które są elementem składowym pakietu stylizacyjnego F-Sport. Teraz słów kilka na temat właściwości jezdnych N X-a. Zawieszenie przede wszystkim ma zapewnić komfortowe podróżowanie. Nie jest to auto idealne do szybkiego pokonywania zakrętów. Nie zrozumcie mnie źle, nie ma tragedii, chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że auto prezentuje się niebywale dynamicznie, ponadto moc stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych robi niezłe wrażenie. Istotnie, osiągi są nie najgorsze, ale auto stworzone jest raczej do spokojnego i komfortowego podróżowania, a nie do agresywnej jazdy. Moim zdaniem Lexus N X idealnie odnajdzie się w mieście.
Na nadwoziu znajdziemy emblematy pakietu F Sport, dalej kierunkowskazy w elektrycznie sterowanych lusterkach z funkcją podgrzewania, natomiast sama obudowa lusterek to świetne połączenie czerni i chromowanego elementu. Wymiary Lexusa N X przedstawiają się w następujący sposób. Długość auta to cztery tysiące sześćset trzydzieści milimetrów, szerokość tysiąc osiemset czterdzieści pięć milimetrów, wysokość natomiast tysiąc sześćset czterdzieści pięć milimetrów. Linia nadwozia z tyłu prezentuje się równie dobrze co pas przedni. I tu znajdziemy wiele przetłoczeń, których w tym aucie nie brakuje. Tylne reflektory w fantazyjny sposób wyłaniają się z linii nadwozia. Reasumując, mi auto pod kątem stylistyki nadwozia wyjątkowo przypadło do gustu. Wróćmy teraz do środka i przyjrzyjmy się z bliska elementom wyposażenia. W drzwiach znajdziemy wąską kieszeń oraz miejsce na butelkę. Uchwyt do drzwi to też przy okazji mały schowek, wykończony u spodu materiałem, aby położone tam drobne przedmioty podczas jazdy zbędnie nie hałasowały. Elektryczna regulacja przednich siedzeń, fotel kierowcy w dziesięciu kierunkach, natomiast fotel pasażera w ośmiu kierunkach. Fotel kierowcy posiada ponadto elektryczną regulację odcinka lędźwiowego. Elektryczną regulację posiada również kolumna kierownicy. Tuż obok kierownicy możliwość ustawienia jasności deski rozdzielczej, a nieco bardziej na lewo znajdziemy przyciski od systemu automatycznych świateł drogowych, czujników parkowania, elektrycznej klapy bagażnika, systemu ochrony przeciwzderzeniowej oraz podgrzewania koła kierownicy. W tym miejscu standardowo panel elektrycznej regulacji szyb, blokada drzwi oraz okien. Do dyspozycji kierowcy jest także joystick odpowiadający za elektryczną regulację lusterek z możliwością ich złożenia.
Wielofunkcyjna kierownica pokryta skórą jest masywna i naprawdę dobrze leży w dłoniach. Znajdziemy na niej przeszycia białą nicią oraz elementy ozdobne, między innymi emblemat wersji F Sport. Dostępne są na niej przyciski do zarządzania multimediami, telefonem, a także wyświetlaczem oraz niektórymi systemami bezpieczeństwa. Przy kierownicy znajdziemy również zgrabnie wkomponowane łopatki do zmiany biegów, natomiast ich przydatność w tego typu aucie jest raczej kwestią dyskusyjną. Na wyświetlaczu pomiędzy zegarami mamy dostęp do informacji między innymi z nawigacji czy systemu audio. Umożliwia nam on również dostęp do różnego rodzaju ustawień. Nie zabrakło oczywiście komputera pokładowego, który poza tymi standardowymi wartościami wskazuje również rozłożenie przeciążenia oraz przepływ mocy w układzie hybrydowym. Lexus N X został wyposażony w wyświetlacz head-up, który poza podstawowymi informacjami wyświetla także informacje na przykład z systemu audio. Siedmiocalowy wyświetlacz obsługujemy za pomocą gładzika, który jest nowym rozwiązaniem dla tej marki. Wcześniej w podobnym miejscu było umieszczone coś w stylu joysticka. I powiem szczerze, że ten pad prezentuje się lepiej i działa nieco sprawniej, choć do perfekcji mu nieco brakuje. Informacje o tym, że przeskakujemy pomiędzy kolejnymi funkcjami poza kursorem na ekranie, są nam dostarczane za pomocą drgań gładzika, co pozwala przyzwyczajonym użytkownikom obsługiwać prostsze funkcje systemu nawet bez odrywania wzroku od drogi. Klikając pad wybieramy żądaną funkcję. Tak jak już pewnie zauważyliście, auto wyposażone jest w nawigację satelitarną, istnieje możliwość połączenia naszego telefonu za pośrednictwem Bluetooth z systemem multimedialnym, dostępna jest również funkcja MirrorLink, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja. W tej wersji wyposażenia auto dysponuje dziesięciogłośnikowym systemem audio, który zadowoli niejednego wymagającego użytkownika, gdyż dźwięk jest czysty nawet przy maksymalnym ustawieniu głośności. Możliwość odtwarzania multimediów z różnego rodzaju nośników. System posiada także kilka interesujących funkcji, jak na przykład przeglądarka zdjęć z nośników U S B czy funkcja Street View. Naturalnie nie mogło zabraknąć danych z komputera pokładowego oraz informacji o przepływie energii.
Na desce rozdzielczej centralnie został umieszczony zegar analogowy. Nieco niżej znajdziemy panel sterowania klimatyzacji, funkcja podgrzewania przedniej szyby oraz bocznych lusterek. Podgrzewanie posiadają również przednie fotele w trzystopniowej regulacji. Niżej znajdziemy taką bardzo wąską półeczkę z antypoślizgową gumą, czytnik płyt C D oraz przyciski umożliwiające zarządzanie multimediami. N X w wersji hybrydowej posiada bezstopniową przekładnię automatyczną, natomiast wraz z turbodoładowanym silnikiem benzynowym, który za jakiś czas będzie dostępny w Polsce, otrzymamy już sześciostopniową automatyczną skrzynię biegów. Przy wrzuceniu biegu wstecznego automatycznie włączają nam się czujniki parkowania z przodu i z tyłu. W wersji Prestige dostępny jest również system ostrzegania o ruchu poprzecznym z tyłu pojazdu. Dalej znajdziemy selektor trybów jazdy. Dostępne są trzy lub opcjonalnie cztery tryby jazdy: Eco, Normal, Sport i opcjonalnie Sport S plus. Osobiście nie przypadło mi do gustu rozwiązanie z trybu Sport, mianowicie dźwięk silnika podczas przyspieszania z głośników daje niezbyt popisowy efekt. Z drugiej strony rozwiązanie to eliminuje efekt ciągłych wysokich obrotów przy rozpędzaniu, gdyż symuluje ono zmiany biegów. Tuż pod selektorem znajdziemy włącznik trybu w pełni elektrycznego oraz wyłącznik E S P. Elektryczny hamulec postojowy z funkcją Auto Hold. W tym miejscu już wcześniej wspomniany panel dotykowy. Za wygodę użytkowania tego panelu odpowiada miękka, mała podpórka na dłoń. Dwa głębokie cup holdery. Tutaj obok znajdziemy jeszcze malutki, dobrze wykończony schowek. Co ciekawe, wyjmowany element jest przy okazji lusterkiem, które między innymi ma przekonywać płeć piękną do zakupu tego właśnie samochodu. Dalej znajdziemy miękki podłokietnik, a w środku dobrze wykończony schowek z wyjmowaną półeczką.
Tak jak wspominałem, na dnie miękka wykładzina, aby położone tu przedmioty zbędnie nie hałasowały. W środku znajdziemy gniazdo dwanaście wolt oraz fajnie podświetlone dwa gniazda U S B i wejście aux in. To znacznie ułatwia lokalizację złącza po zmroku. Opcjonalnie dostępna jest ładowarka indukcyjna do telefonu, która mieści się w tym schowku. Nieco pojemniejszy schowek znajdziemy po stronie pasażera, jest on podobnie jak wszystkie inne, bardzo dobrze wykończony. Osłonka przeciwsłoneczna z lusterkiem i automatycznym podświetleniem, lusterko wsteczne elektrochromatyczne i bardzo elegancko wykończone podświetlenie wnętrza, uruchamiane dotykowo. Lexus N X został wyposażony w dach panoramiczny z elektrycznie regulowaną roletą. Przejdziemy teraz do tyłu zobaczyć, co nowy model w gamie Lexusa oferuje pasażerom tylnej kanapy. Na pierwszy rzut oka jest tu naprawdę sporo miejsca. Tylna kanapa dzielona w stosunku sześćdziesięciu do czterdziestu, na zewnętrznych miejscach została wyposażona w mocowania Isofix. Jeśli chodzi o poziom wykończenia wnętrza, to jest podobnie jak z przodu. Na drzwiach użyto miękkich materiałów, wszystkie elementy są dobrze spasowane, nie zabrakło też designerskich wstawek. Schowek w drzwiach nie jest zbyt duży, ale jest tak wyrzeźbiony, aby mogła zmieścić się tutaj butelka o większej pojemności. Uchwyt do drzwi to podobnie jak z przodu mała półeczka. Tylna kanapa posiada regulację kąta nachylenia oparcia.
Kieszenie w oparciach foteli przednich, nawiewy dla tylnego rzędu siedzeń. Istotnie, pierwsze wrażenie nie było mylne, z tyłu jest naprawdę sporo przestrzeni. Aktualnie siedzę sam za sobą, mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, mam jeszcze spory zapas miejsca na nogi oraz dużo miejsca nad głową. Myślę, że nawet osoby o piętnaście centymetrów wyższe ode mnie będą mogły spokojnie podróżować z tyłu. Przestrzeni dla piątego pasażera nie będzie ograniczał tunel środkowy. Z tyłu dla pasażerów dostępny jest miękki podłokietnik z dwoma cup holderami. No dobrze, a teraz przejdźmy do bagażnika. W tym segmencie raczej nikogo nie dziwi elektrycznie unoszona klapa bagażnika. Na wyposażeniu dostępna jest mata ochronna wykonana z twardego plastiku. Zwróciłem też uwagę na to, że jest ona na tyle wysoka, że nawet gdybyśmy położyli tu coś mokrego, to nie powinno mieć to negatywnych skutków dla wykładziny bagażnika. Pozytywnym zaskoczeniem jest sporej wielkości bagażnik o pojemności pięciuset pięćdziesięciu litrów, pomimo faktu, że z tyłu znajduje się silnik elektryczny. Bagażnik został wyposażony w gniazdo dwanaście wolt, podświetlenie po obu stronach oraz różnego rodzaju haczyki. Pod solidnie wykonaną podłogą znajdziemy jeszcze kilka wolnych przegród. Nie zabrakło także miejsca dla zapasowego koła dojazdowego z podnośnikiem. Jak sami widzicie, kanapa składa się na płasko, a po złożeniu foteli pojemność bagażnika wzrasta do tysiąca sześciuset litrów.
Teraz przejdziemy do wlewu paliwa i opowiem Wam nieco o spalaniu. Sam bak ma pojemność pięćdziesiąt sześć litrów, natomiast spalanie, jakie obiecuje nam producent, to w mieście pięć i cztery dziesiąte litra na sto kilometrów, a na trasie wynik ma ten zmniejszyć się o dwie dziesiąte litra na sto przejechanych kilometrów. Moje wyniki to sześć i pół litra w mieście i na dziesięciokilometrowym odcinku testowym przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę siedem litrów na sto kilometrów. To naprawdę przyzwoite wyniki jak na suwa, zwłaszcza w cyklu miejskim. Teraz uruchomię auto i opowiem Wam nieco o układzie napędowym. Zanim o tym, co tutaj znajdziemy pod maską, to może o tym, co bardzo mnie ciekawi. Mianowicie pierwszy silnik benzynowy z turbodoładowaniem, który debiutuje wraz z tym modelem w gamie Lexusa. Będzie miał on moc dwieście trzydzieści osiem koni mechanicznych i niewątpliwie w tej wersji silnikowej N X będzie bardziej dynamiczny i gdy będzie taka potrzeba, to pokaże pazur. Jestem bardzo ciekaw, jak będzie prowadził się ten model właśnie z tą jednostką. Ale wróćmy już do naszej hybrydy. dwuipółlitrowy silnik benzynowy o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych w połączeniu z dwoma silnikami elektrycznymi o łącznej mocy dwieście jedenastu koni mechanicznych tworzą układ hybrydowy o mocy stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Pozwala on rozpędzić się tej dość ciężkiej hybrydzie, bo ważącej tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć kilogramów do setki w dziewięć i dwie dziesiąte sekundy oraz osiągnąć prędkość maksymalną stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ten odcinek dobiega już końca, jeśli Ci się podobało, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zajrzyj też na mojego Facebooka, gdzie najszybciej dowiesz się, co aktualnie testuję lub mam w planach przetestować. Podziel się swoimi wrażeniami na temat auta czy materiału w komentarzach, możesz tam również zostawić swoją propozycję auta do przetestowania. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu.